Witam, tu Zakręcona w mini ogrodzie. Dziś o przycinaniu hibiskusa. Nawet widać, że jeszcze nie ma listków. I to właśnie dobrze, żeby potem puściły mocniejsze pędy. Jak widać, niektóre przycięcia. Zaraz pokażę. O. Tu na przykład. O. Było przycięcie zeszłoroczne. Może tak nie widać. O. I tylko puścił jeden pęd, bardzo długi. Ale jakby był bardziej rozkrzewiony. Zaraz pokażę na przykład tutaj ten. O, tu jest przycięcie. Z tej strony pokażę. O, nie wiem, czy będzie widać. To już puścił, o, dwa. I wtedy jest więcej kwiatów. Tak samo dalej. O, jeszcze inaczej pokażę. O, tu widać przycięcie zeszłoroczne i wtedy dwa pędy puszczone i wtedy więcej kwiatów jest. I warto przycinać, żeby zagęścić krzak i żeby było więcej potem kwiatów. Obcinamy gdzieś 3-4 oczka. O, tu jest gruby. To gdzieś tu. Raz, dwa, trzy, cztery. O. Tam też, tam będzie raz, dwa, trzy, cztery. To niech będzie tu. Długie, o, będzie. Zaraz zobaczymy. Raz, dwa, z tej strony trzy, cztery. Też. Tu. I tak dalej. No i tak wygląda hibiskus przycięty. To jest hibiskus drzewiasty, dlatego go przycinam po bokach, żeby się właśnie wtedy rozkrzewił, żeby miał więcej łodyżek i wtedy więcej kwiatów. No i pokażę Wam jeszcze jeden.
Tu mam miejsce na hibiskusa bylinowego. Jego przycina się jesienią. On ma takie długie badyle, więc ja przycinam go jesienią. One późno puszczają właśnie listki, potem odnóżki z ziemi, więc trochę czasu minie, zanim zacznie to wszystko puszczać. Do zobaczenia.